Witamy Państwa serdecznie. Dziś znajdujemy się w Krakowie. Jeszcze niedawno po Harmonii Kosmosu, która była dla nas inspiracją. Akurat mam tutaj przyjemność uczestniczyć w takim spotkaniu polonijnym. Tutaj przedstawię Wam panią Katarzynę.
Witam serdecznie.
I powiem tak, reszta członków tutaj jest, tak jakby można powiedzieć, ukryta, <laughs> ze względu na to, że jeszcze nie chcemy do końca ujawniać, kto jest w naszej grupie. Ale dlaczego to spotkanie? Na Harmonii Kosmosu był taki panel polonijny i było mnóstwo wspaniałych właśnie osób z naszej Polonii. Na przykład pani Katarzyna tutaj przyjechała
Z Kalifornii.
dokładnie i wielu z nas ma różnego rodzaju pomysły, inicjatywy. Akurat jeżeli chodzi o panią Katarzynę, która też jest wybitnym tutaj specjalistą, jak chodzi o pewne rejony z zakresu sztuki i kultury. I już tutaj różne koncerty też organizowała. I po prostu tutaj jest, mówię, wiele inicjatyw i postanowiliśmy coś z tego zrobić. I nazwa naszego spotkania, naszej grupy, bo dzisiaj można powiedzieć jest takie spotkanie założycielskie, my tak się śmiejemy, komitet założycielski tego, co tam będziemy robić. Polonia dla Polski. No i pani Katarzyno.
Witam serdecznie wszystkich. Się przyzwyczaiłam, że ja trzymam. <laughs> No dobra, to sobie potrzymam. <clears throat> Witam serdecznie wszystkich. No to jest takie spotkanie robocze. Siedzimy sobie tutaj w Krakowie i zbieramy się jak najwięcej Polaków, którzy są w tej chwili w lecie w Polsce po prostu. Z różnych krajów. Mamy tutaj osoby, <clears throat> które mieszkają lub mieszkały za granicą, czy w Australii, czy w Serbii, czy w Albanii. Stany Zjednoczone, tutaj Agnieszka jest ze Szwajcarii. I pomyśleliśmy sobie, że w tych czasach no, bardzo trudnych, jak wszyscy wiemy, warto się zjednoczyć i dla tego naszego kraju i być może, że też dla obywateli tego świata zrobić coś, żeby znaleźć wspólny mianownik w tym wszystkim, co się dzieje w tej chwili. Ja to robię przez muzykę, organizuję koncerty charytatywne. Ostatnio zrobiliśmy koncert Przełamać Strach pod hasłem, nie pod hasłem, <laughs> tylko dla dzieci chorych onkologicznie i z powikłaniami poszczepiennymi. To było też połączenie różnych stylów muzyki, bardzo wysokiej klasy muzyków i ze sceny muzyki poważnej, i jazzowej, i popularnej. <clears throat> Także to jest jeden z takich projektów. Oprócz tego bardzo chcielibyśmy otworzyć debatę na temat tego, co się dzieje w tej chwili na świecie, bo warto rozmawiać i tutaj <laughs> świadomie, że tak powiem, jest to aluzja do programu, który bardzo szkoda, że został zdjęty, bo tam właśnie <clears throat> odbywały się debaty jak gdyby, gdzie łączące ludzi o różnych, jakby to powiedzieć, o różnych specjalizacjach i o przeciwstawnych poglądach, co według mnie jest w tej chwili szalenie, szalenie ważne, żebyśmy po prostu debatowali na tematy i medyczne, i polityczne, i gospodarcze, ponieważ nie wszyscy jak gdyby <clears throat> nie wszyscy są mają dostęp do równego rodzaju informacji i wydaje mi się, że żeby coś zbudować, to przede wszystkim trzeba się tymi poglądami wymieniać. Nawet jeżeli czasem można się pokłócić, to jest to bardziej twórcze niż jakby podawanie cały czas tylko jednej strony. Już oddaję, już oddaję.
Nie, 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 w żadnej mierze. My tutaj w ogóle takie dziwne akcje robimy, ponieważ tutaj prosiliśmy przy sąsiednim stoliku, żeby było troszeczkę ciszej, <laughs> bo tak wiadomo, mikrofon zbiera. No ale to jest tak, że wiecie, tak teraz jest w społeczeństwie, że jedna osoba nie patrzy, co się dzieje dookoła, czy tam druga, no ale tutaj by czasem, no ale wiemy jak jest. Natomiast dokładnie tu pani Katarzyna poruszyła bardzo wiele ciekawych kwestii. Oczywiście od razu mówimy, my tam się nie zamierzamy kłócić, tylko przedstawiać różne punkty widzenia, które mamy nadzieję wniosą ten oświaty kaganek i, że tak powiem, będą takim zaczątkiem, czy wręcz impulsem do podjęcia jakichś innych działań, także różne nasze spotkania na Zoomach, bo w tej sytuacji będziemy mogły po prostu tutaj zaprosić również wiele innych osób. Na pewno coś będą mogły ciekawego zainicjować, zapoczątkować. No, to tak.
Dobrze. Jak widzicie, no, spotkanie jest w fazie roboczej i pomysły nam tutaj się sypią. Natomiast na dzień dzisiejszy ja myślę, że chcielibyśmy przede wszystkim zaprosić wszystkich Polaków, którzy albo mieszkają, albo mieszkali za granicą i w jakiejś
Czują się w inicjatywie.
formie chcieliby się właśnie z nami połączyć, czy jakieś swoje pomysły przedstawić, czy po prostu dołączyć do naszych pomysłów. I także no tutaj jest Agnieszka, no to na kanale, to ja rozumiem, że ty podasz jakiś kontakt do ciebie i bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich Polaków na całym świecie i w Polsce. I już oddaję mikrofon, dziękuję.
Dziękuję. Ja bynajmniej tu nie, że mam jakiś problem z rozstawaniem się, tak? <laughs> No, ale tutaj jeżeli chodzi o linki, ponieważ będą powstawały te właśnie grupy inicjatywne, także linki podamy po prostu pod kanałem, bo jeżeli będzie jakaś nowa, to akurat będzie można ten link po prostu znaleźć tutaj. Oprócz tego faktycznie ja mam jeszcze telewizję EsoPositiv i tam znajdziecie zupełnie inny wymiar wiedzy, ale też w odniesieniu do tego, co się dzieje w tym momencie.
Tutaj ta transmisja, co prawda mamy tutaj na mikrofonie Oś Obywatele Świata, to była też taka nasza telewizja polonijna, ale za działalność, można by powiedzieć, no tutaj <laughs> nie chciałabym używać słowa polityczną, bo pójście na demonstrację, czy jest to działalność polityczna, czy bardziej obywatelska, czy patriotyczna, no to można dywagować. No i potem puszczenie materiału, no spowodowało, że tak powiem, usunięcie go z kanału w jakimś tam trybie był niewygodny. Także tutaj Obywatele Świata i jeszcze jest jeden kanał w związku z tym, że te kanały nam bardzo szybko zamykają w telewizjach alternatywnych, chociażby też za współpracę jednego <laughs> kanału z drugim. <laughs> Wiecie, jak to wygląda w praktyce. To mamy jeszcze Kosmi TV, czyli kultura, oświata, sztuka, moc inspiracji. I to też jest taki nasz kanał polonijny. Tu też oczywiście zapraszam takie wybitne osoby jak pani Kasia, po prostu na jakieś wywiady do współpracy, ponieważ wy jesteście wspaniałymi osobowościami, robicie dużo pięknych rzeczy, macie niesamowite zdolności. Ja nie ukrywam, że ja to tam na moim kanale najbardziej promuję artystów, ponieważ uważam, że przez sztukę można wiele i jeszcze więcej. I sztuka po prostu no, dociera do tych ludzkich serc najlepiej, najszybciej, najprościej. Także te koncerty, to wszystko, no to jest właśnie to. Także moi drodzy, pozdrawiamy was jeszcze raz z pięknego Krakowa, w którym miałyśmy przyjemność się spotkać. Nie wiemy, kiedy będzie to następnym razem. A czemu z Krakowa? No bo jesteśmy krakowianki.
Tak jest. Wszystkie urodzone w Krakowie. Jeszcze dodam tylko do tej inspiracji muzyką. Jest to bardzo takie, wydaje mi się, ponadwymiarowe, ponieważ no, z muzyką trudniej się kłócić niż z poglądami <laughs> i z wypowiedziami. Więc jest to wspaniała forma. Naprawdę zapraszam do współorganizowania właśnie wydarzeń kulturowych, muzycznych z nami. Dziękuję.
To jeszcze dodam, potwierdzam jako dźwiękoterapeuta i terapeuta holistyczny, <laughs> doradca życiowy. Tak, bo my się tutaj nie przedstawiałyśmy, ale to wszystko nie jest ważne. Po prostu chodzi o to, że jesteśmy ludźmi, jesteśmy istotami światła, istotami, które chcą coś zmienić teraz w tym wszystkim, co się dzieje. Chcemy być daleko od jakichś kwestii politycznych i innych, no ale czasem to jest tak, że czasem te kwestie pukają nam do drzwi i po prostu nie możemy koło niektórych rzeczy przejść obojętnie, bo dzieją się rzeczy, które dzieją. Ale tak mówimy, muzyka łagodzi obyczaje, więc od czegoś trzeba zacząć. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Jeżeli chcecie się do nas przyłączyć, zapraszamy na nasze grupy. Też piszcie tutaj ewentualnie pod filmikiem. Pozdrawiamy Was najserdeczniej.